No, z tej strony Scoti, witam was bardzo serdecznie w już chyba trzecim odcinku z gry Evolve Stage 2. Tak, jest ze mną Pepe.
Po raz kolejny witam, cześć.
Tak, nikt nie posiada tej gry, tak więc nagrywamy z Pepe. Być może jeszcze ktoś do nas dojdzie, bo Ziluś też ma. No. No i co? Te same ustawienia, ja ten Asasul, on traper krałem.
No oczywiście.
Ja tym czarnym murzynem.
Jak zawsze.
Tym drogim takim, wiecie.
Uchodźcą.
Dobra, i lecimy, gramy na Krakena, z tego co mi się to zdaje, tak?
Oczywiście.
Albo, no tak.
Dobrze ci się zdaje.
Tak, dobrze mówię. Macie tu?
Gdzieś w tych miejscach jest, czekaj, patrz.
Gdzieś tam. Patrz, ile tutaj gówna stoi. Gdzieś tam w lewo, wiesz? Tam gdzieś.
Tutaj, o.
Kurde, czemu ten jetpack jest taki wolny? Znaczy tak wolno się ładuje.
No szkoda. No ale wtedy nie miał już potwór szans.
No ale on się w niektórych momentach takie mam wrażenie, że się nie ładuje w ogóle.
No nieraz tak.
Weź na przeskanuj. Gdzieś tam.
Nie mogę jeszcze.
Oho! Matko Bosko, to coś gdzieś stanęło. Ale on las tędy, idę śladami. Bo traper słaby jest i on nie pokazuje nam, gdzie on jest.
Traper mnie pokazał znowu, tylko jesteś ślepy.
Ja idę śladami. <clears throat> Jego musimy szybko złożyć, bo to powinno być easy. On tam jest?
Nie.
A co to jest?
Nie jakaś dupa.
Aha. Dom ready.
Jest na dole.
No, no.
The monster has evolved.
Widzisz go?
Tak.
Założysz mu Nelsona?
Za chwilę. Muszę podejść do niego blisko, ale znowu zdupczył.
Ok.
Spacją.
Ok.
No gdzie on tam polos?
Koło mnie jest. To gdzie byście poleźli?
Ścinam. My ścinamy.
Mówiłem za traperem. A nie, kurwa.
No tak. Jest na górze?
Widzę go, widzę go, widzę go. Widziałem go.
Jeszcze daleko jest.
Leci i teraz ląduje.
Górą?
No i teraz będzie schodził koło mnie. I zakładam.
Nie możesz... No.
Nelson.
Idzie ten pedał. O kur... No. Walimy go na pyrkę. Słaby jest.
Dobrze, chociaż że nie ucieka.
No. Tylko powiedział. No weź ty.
Coś mnie złapało za nogę.
Weź mnie, szybko uratuj. Dziękuję. To jest denerwujące strasznie, bo nawet samemu nie możesz się uwolnić.
No.
To powinni poprawić. No, deweloperzy jak to oglądacie, to musicie ten poprawić to.
Przecież masz broń w ręce, no to możesz strzelić. Na pewno oglądają.
<laughs> Tak, bo na pewno deweloperzy mnie oglądają jak nic tej gry i
Tu był.
widziałem go. Psik. No, a Wandal jak jeszcze do tej pory ogląda, to napisz, czy słyszałeś to. Dobra, Wandal? Masz skana?
Teraz.
I dom ready.
I go widzę.
Górą poszedł, tak. On już na low jest, widziałeś, ile mu zabraliśmy.
Ale bo jak tarcza mu się odnowi i trzeci level bije, to jest Kraken.
To. Gdzie ty go mnie... Gdzie ty prowadziłeś nas?
To nie.
Dobra. Możesz go leczyć.
Jest na solo.
No już pedo ucieka! Cię pies w dupę.
Daleko nie ucieknie, dostał ode mnie.
O, widzę. Tam poszedł. On gdzieś tam już jest.
Kurwa. Dostał parę razy ode mnie.
<laughs> Typa zabiło.
Ja pierdzielę, serio. Ale dobra, zaraz rzut.
Naszego. Zrzucę co sekundy. Kurde.
Użyłeś to?
Co?
Te rakiety?
Nie, ja nie posiadam takich rzeczy. Tam już gdzieś?
Jest koło mnie.
10 sekund jeszcze.
I Wolwa ma. Patrz, jak go zwijam.
Gdzie jest? Ale mu damage wszedł. Gdzie jest?
W krzokach.
Cool. Low. No. Patrz, co zrobił typ.
Jakim cudem bariera znikła? Po 10 sekundach niecałych.
GG. Dobra, dzięki za obejrzenie.
S.
Troszkę krótszy odcinek, ale byliśmy lepsi i dzięki za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, ocenę. No. Cześć.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?